Cześć, witamy Was w ośrodku wczasowym Navigator w miejscowości Rowy nad Morzem Bałtyckim.
Teraz pokażemy Wam ten ośrodek.
Idziemy.
Jeszcze co, tu mamy wejście.
Tak.
Mm, tutaj jest recepcja, można wypożyczyć też rowery. Tutaj są też po prawo i lewo miejsca na kemping. Teraz jest bardzo dużo, no bo jest właśnie taki czas, gdzie pełno osób jeździ nad to Morze Bałtyckie.
Tak. Tak, tutaj są te rowery. Nie wiem w sumie, jaki jest cennik, ale można się dowiedzieć. O, jest tutaj sześć złotych za godzinę, czterdzieści złotych za dzień. Tak to wygląda. Różne rowery dla dorosłych i dla dzieci. Idziemy dalej. Tutaj mamy kempingi. Cały ośrodek znajduje się w lesie. Także to jest super. Można naprawdę odpocząć, się zrelaksować w ciszy i spokoju.
Tak. Tutaj są właśnie budynki, takie jakby pokoje do zamieszkania.
Mhm, takie apartamenty, nie?
No.
I każdy ten domek składa się z trzech jakby oddzielnych pokoi. Jest jakby drzwi, <laughs> do których y, każdy tam może sobie przebywać. To teraz pokażemy Wam nasz, e, nasz domek, jak on wygląda na zewnątrz i w środku.
Domek.
Każdy domek jest podzielony właśnie na te trzy wejścia. One są oznaczone, na przykład tutaj mamy wejście F jeden. Każdy też, każdy domek ma swój taras oddzielny.
My na przykład mamy F dwa, tutaj też odnośnie kempingu.
Tak, my mamy F dwa. Tak.
To wszyscy mają właśnie, wszyscy co przyjechali tutaj na kemping, mają tutaj małą kuchenkę, piłkarzyki, grilla można zrobić.
Mhm. O, to tutaj. Tak, tak. Także jest naprawdę dużo takich e, atrakcji dodatkowych. Właśnie są te piłkarzyki, są hamaki porozdzielane. My mamy tutaj to wejście F dwa. Także to jest to główne wejście, którym teraz Wam pokażemy, jak wygląda nasz apartament. Wchodzimy i mamy kuchnię.
To jest kuchnia, czajnik, gazówka elektryczna, no, lodówka,
Dokładnie. I łazienka.
łazienka,
Tak, to na szybko, tylko tak.
no, zwykła.
O, jest prysznic. Jest dużo szafek, nie? W tym, w tym domku, także to jest super.
Tak.
E.
Fajne jest też to, że dostajemy cztery leżaki, tyle ile jest osób, to tyle dostajemy leżaków.
Mhm.
Yy, No, parawan też, fajny.
Parawan. I to jest tutaj główny salon. Tu nie śpimy, tylko tutaj przebywamy, gramy.
Tutaj też na początku są, są takie najpotrzebniejsze rzeczy, na przykład hasła do Wi-Fi lub kody do różnych furtek.
Mhm.
Jest też mapa całego ośrodka. Jest telewizor, z którego za często chyba się nie korzysta na wakacjach.
Dokładnie. Już tutaj chwilkę. Nie. <laughs> My nie korzystamy często.
Mm, no.
I tu mamy taki tarasik. Już pokażemy może z drugiej strony, nie? Się obrócę.
No. Tutaj też mamy ten parawan właśnie.
Tak, i tu też dostajemy parawan nad morze. Mamy leżaki, suszarkę. I tutaj są te krzesełka i mały stolik. Także bardzo fajne. Tutaj jest to ustronne miejsce.
Tak.
E, możemy sobie właśnie rano zjeść śniadanko, kolacyjkę, także naprawdę super. No i zobaczcie, tutaj wszystko, wszystkie te, te atrakcje, wszystko jest nad, e, nad, w, w lesie, także, także to bardzo fajnie wygląda. O. I każdy.
Teraz, teraz zapraszamy na górę.
Mhm. Co teraz, Nataszka? Zapraszamy na górę. No to idziemy.
Fajne jest to, że te pokoje całe, ten, te apartamenty są takie duże.
Tak, naprawdę jest duży ten, ten cały apartament. On się składa z dwóch pięter. E, o, lodóweczka, mikrofalka, no i schody prowadzące na górę. Jak dla czterech osób to naprawdę super. O.
Tutaj pierwsze co widzimy, to jest właśnie taki kącik z dwoma krzesełeczkami.
Mhm. Dokładnie, o.
Coś.
I tutaj wcho-, przechodzimy dalej i idziemy do pierwszego pokoju.
No.
To jest sypialnia rodziców.
Sypialnia
O, jest takie łoże. Jest szafa.
duża.
Duża szafa z półeczkami, z wieszakami. Jest stolik. No i w sumie tyle, bo więcej nie potrzeba tak naprawdę w sypialni.
No i to wszystko. No.
I tutaj jest drugi pokój, pokój dla dzieci.
Tutaj mamy też stolik i dwa łóżka oddzielne.
Dokładnie. Mhm.
Szafę. No i to też to wszystko.
Tak. Także też super, bo fajnie, że są dwa oddzielne pokoje, nie? Tak naprawdę e, jest trochę prywatności. I tu się schodzi tymi schodami. O, dół Nataszka już schodzi. Idziemy dalej. O, tu jest, przechodzimy do kuchni i wychodzimy z domku naszego, idziemy dalej.
No. Ogólnie, ogólnie obiadki się samemu, obiadki i śniadanie zazwyczaj się samemu je, ale jak ktoś chce, można właśnie iść do różnych takich knajpek, że tak powiem.
Tak? Tak. No i tutaj nie wiem, ile się idzie, z pięć minut stąd pieszo?
No.
Zależy, gdzie się chce dojść, nie?
No.
Tutaj takie pierwsze te delikatesy, małe takie sklepiki, restauracje są około, nie wiem, pięć sześć minut oddalone pieszo od te, tego ośrodka. Jak się pójdzie dalej, no to tam, nie wiem, z dziesięć piętnaście minut to jest tam to główne centrum i tam już jest tego naprawdę dużo wszystkiego.
No.
Dobra, idziemy tutaj.
Tutaj teraz mamy plac E, tutaj są hamaki, są po całym ośrodku, że tak powiem, rozwieszone.
Mamy tam. Tak. Mhm. Także to jest fajne, nie?
Wszędzie.
Bo można naprawdę tak sobie odpocząć w takim leśnym klimacie.
No.
I z oddali słychać szum fal jeszcze, także dzisiaj są duże fale, bo jest duży wiatr, także też to te fale słychać, nie?
No.
Także to też jest takie relaksujące. No idziemy dalej i tu jest plac zabaw, dokładnie.
No, plac zabaw. Bardzo fajny, duży.
Mhm.
Yy, no co, fajna bardzo mnie tutaj zaskoczyła tyrolka.
Mhm.
Jest tutaj taka mała tyrolka. Trampolina.
Tak. Także dla dzieci, dzieci też mają tutaj co robić, nie? Tak naprawdę.
No.
O. Dobra, pokażemy tą tyrolkę i idziemy dalej.
No.
O, tam jest ta tyrolka. I tutaj jeszcze zrobimy cały pogląd na ośrodek z drugiej strony. Tam są jakieś inne domki. Nie, chyba jest pięć tych domków, czy sześć takich tych apartamentów. E, tak to są pole namiotowe, pola kempingowe i takie domki dwuosobowe za chwilę, które pokażemy.
No, takie już drewniane bardziej.
Tak, one są drewniane, te są tutaj, te apartamenty są murowane. Naprawdę cisza, spokój. Jak ktoś chce odpocząć od zgiełku miasta, to idealnie. I być blisko morza. Dobra. Gdzie teraz nas prowadzisz, Natasza?
No teraz na te domki.
Mhm.
No i później idziemy na morze.
Mhm.
Więc w tym ośrodku to już w sumie wszystko.
Tak. Jest tutaj zadbane, jest czysto, nie ma śmieci. Cisza nocna jest do dwudziestej trzeciej, także też wieczorem jest spokój. Przebywają tu głównie rodziny z dziećmi.
No. Tutaj są właśnie te domki drewniane, dwuosobowe.
O, tu są te domki drewniane, dwu... Tak. Tutaj znowu kempingi.
No. Tych kempingów jest bardzo dużo.
Mhm.
Ogólnie. Tam jak widzę, pani jakiś sklepik rozłożyła.
Mhm.
Chyba dzisiaj, bo ostatnio go jeszcze nie było.
O właśnie. Mhm.
Więc później zobaczymy. Tutaj są właśnie łazienki dla osób, które właśnie są na kempingu.
Tak.
Są prysznice i łazienki.
Akurat tutaj jakaś pralnia teraz zabierają coś.
No.
Oj.
Tutaj są właśnie prysznice i łazienki.
O, tu są łazieneczki, toalety. Można się umyć, tak.
Tutaj jest prysznic właśnie, żeby
Tak, tutaj ośrodek jest zamknięty, także każdy musi znać hasło, żeby wejść i wyjść.
No.
I tu wychodzimy z tego ośrodka i tu już mamy prostą drogę tak naprawdę do, do morza.
Morza.
Nie wiem, czy będziemy szły tutaj, Natasza, do morza jeszcze, czy już idziemy pokazać?
No tak.
No to pokażemy.
No.
Idziemy. Wokół też są inne ośrodki.
Tak. Fajnie, bo jest naprawdę blisko tutaj do tego morza.
Tak. Blisko i fajnie, bo jest plaża szeroka, nie?
Tak. A dzisiaj jest ogólnie bardziej taki pochmurny dzień i wietrzny, więc są duże fale na morzu.
Tak, to prawda. Dzisiaj. Wczoraj było spokojnie, wczoraj było trzydzieści stopni, także mogliśmy się pokąpać i poopalać, ale dzisiaj już bardziej będziemy mieć, że tak powiem, zimniejszy dzień i będziemy więcej chodzić pewnie.
Zimniejszy dzień. No, po mieście.
Tak. W Rowach jesteśmy pierwszy raz. W ogóle rzadko bywamy nad Morzem Bałtyckim, ale tutaj nam się bardzo podoba, nie? Jak tam, Natasza, twoje wrażenia?
Tak. Dla mnie to fajnie właśnie. Nie spodziewałam się aż takiego fajnego miejsca.
Mhm. Zresztą ja myślałam bardziej, że to będzie takie, jeszcze będzie mniej tych wszystkich knajpek, jakichś mm, straganów, ale no jest tego dość sporo.
No. No.
Ale też no nie ma aż tyle ludzi, mi się wydaje, co tak w tych większych miejscowościach. No.
Chyba, że właśnie czasami w tych pełnych godzinach jakby przyjeżdżają różne osoby. W te wolne dni to jest dużo.
Tak, bo teraz jest długi weekend, nie? Jest sierpień, także jest więcej osób. Podejrzewam, że tak w tygodniu, jak już ludzie pojadą, to już będzie pewnie mniej, nie?
Tak. Tutaj,
No już prawie dochodzimy, bo już widzimy piasek.
no. Tutaj właśnie jest zawsze otwarta ta budka taka. Są tutaj lody, szejki, właśnie świderki, kulki.
Mhm.
No dużo takich, takie, takie rzeczy, które są zawsze właśnie na takich morzach, czyli właśnie gofry, zapiekanki.
O. Mhm.
To tutaj są właśnie przed wejściem takie sklepiki.
Tak, tego nie brakuje. Tego nie brakuje, jak wszędzie.
No, są te zabawki różne tam do kupienia, lalki.
Tak.
I tam też właśnie jest taka podobna budka jakby.
Hmm?
No i tam też zazwyczaj jest otwarte, bo jeszcze jest za wcześnie, żeby było to otwarte.
Tak, nie wiem, jest dziesiąta pięćdziesiąt, może o jedenastej otwierają, nie?
No, tutaj tak samo. Tutaj zazwyczaj po lewo w tym miejscu są bransoletki.
Dobra, wejdziemy tylko tutaj na górę, już na dół nie schodzimy. Pokażemy, jak wygląda ta plaża, bo jest bardzo piękna.
No. Są teraz duże fale, więc fajnie. I czuć ten taki klimat morski.
Mhm. Czuć.
Jest dużo mew. No. To w sumie wszystko już będzie, nie?
O, już widać morze, już słychać wiatr, jak się wzmógł i widać fale.
Ale no. Teraz przez te fale jest czerwona flaga.
Mhm. Tak, nie można się kąpać. O. Tutaj mamy widok na całą szeroką plażę w Rowach.
No. I to wszystko.
No i tak to wygląda. Jeszcze tutaj zrobimy.
Czekaj pani. Gdzieś tutaj się zlokalizujemy z boku.
O, tak wygląda plaża w Rowach. Także co?
No, żegnamy was.
Pokazaliśmy Wam ośrodek, pokazaliśmy Wam plażę. E, ośrodek bardzo nam się podoba.
Tak, jesteśmy zadowoleni.
Przede wszystkim to, że jest spokojnie, cicho, e, czysto. Naprawdę możemy polecić, nie? Miejsc, to miejsce na wypoczynek, e, tą plażę.
Tak.
Także wszystko bez zarzutu, że tak powiem.
Tak.
Także co?
Żegnamy.
Dziękujemy Wam, żegnamy Was i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Nie wiadomo skąd.
No.
Do zobaczenia. Pa!
Pa.